Czym jest duch, czym jest dusza? Dusza i duch to terminy, które często są używane zamiennie, ale w rzeczywistości mają nieco inne znaczenie. Dusza jest często rozumiana jako niematerialna część człowieka, która jest odpowiedzialna za jego osobowość, emocje i myśli. Dusza jest uważana za coś, co ożywia ciało i co trwa po śmierci. W wielu religiach dusza jest uważana za nieśmiertelną i podlegającą karze lub nagrodzie w życiu pozagrobowym. Duch jest również niematerialną częścią człowieka, ale jest często rozumiany jako coś bardziej transcendentnego i boskiego. Duch jest uważany za łącznik między człowiekiem a Bogiem lub innym bytem duchowym. W niektórych religiach duch jest uważany za iskrę Bożą w człowieku. Różnice. Dusza jest bardziej związana z jednostką i jej indywidualnym doświadczeniem. Duch jest bardziej związany z uniwersalnym i boskim. Dusza jest często uważana za nieśmiertelną, ale duch jest czasami uważany za część Boga lub innego bytu duchowego, która powraca do niego po śmierci człowieka. Dusza jest często utożsamiana z emocjami i myślami, podczas gdy duch jest bardziej związany z wolą i dążeniem do transcendencji. Podobieństwa. Zarówno dusza, jak i duch są uważane za niematerialne części człowieka. Oba są uważane za ważne dla zrozumienia natury człowieka i jego relacji z Bogiem lub innymi bytami duchowymi. Podsumowanie. Dusza i duch to dwa różne, ale powiązane pojęcia. Dusza jest bardziej związana z jednostką i jej indywidualnym doświadczeniem, podczas gdy duch jest bardziej związany z uniwersalnym i boskim. Oba są ważne dla zrozumienia natury człowieka i jego relacji z Bogiem lub innymi bytami duchowymi. Mówi się, że duch jest we wszystkim, co nas otacza, w przedmiotach żywych, martwych, w gwiazdach, w planetach, w materii. Czy to prawda? To bardzo ciekawe pytanie, które dotyka głębokich kwestii filozoficznych i duchowych. Odpowiedź na nie zależy od tego, jak rozumiemy pojęcie ducha. W wielu tradycjach duchowych i filozoficznych, takich jak hinduizm, buddyzm czy mistycyzm chrześcijański, idea przenikania wszystkiego przez ducha jest bardzo popularna. W tych kontekstach duch jest często rozumiany jako uniwersalna siła życiowa, energia lub świadomość, która przenika i ożywia cały wszechświat. Z tego punktu widzenia duch jest obecny we wszystkich rzeczach, zarówno ożywionych, jak i nieożywionych. Można go dostrzec w pięknie przyrody, w sile żywiołów, a nawet w najdrobniejszych cząsteczkach materii. Duch jest tym, co łączy wszystko w jedną całość i nadaje sens istnieniu. Jednakże, w innych tradycjach, np. w judaizmie czy islamie, koncepcja ducha może być bardziej związana z Bogiem i jego działaniem w świecie. W tych kontekstach duch jest często rozumiany jako dar od Boga, który pozwala człowiekowi na kontakt z nim i na rozwijanie swojego potencjału duchowego. Wreszcie istnieją również materialistyczne i naukowe podejścia, które odrzucają istnienie ducha jako takiego. Z tego punktu widzenia wszystko, co istnieje, jest zbudowane z materii i energii, a zjawiska takie jak świadomość czy emocje są jedynie wynikiem skomplikowanych procesów zachodzących w mózgu.
Podsumowując, pytanie o to, czy duch jest we wszystkim, jest pytaniem otwartym, które zależy od naszego światopoglądu i przekonań. Nie ma na nie jednej, prostej odpowiedzi. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, polecam Ci lekturę różnych tekstów filozoficznych i duchowych, które podejmują te kwestie z różnych perspektyw. Możesz również poszukać informacji na temat różnych tradycji religijnych i ich podejścia do koncepcji ducha. Czy duch jest Bogiem, czy jest oddzielny od niego? To zależy od tradycji religijnej, w której rozpatrujemy ten temat. W chrześcijaństwie Duch Święty jest uważany za trzecią osobę Trójcy Świętej, czyli jest Bogiem, ale jednocześnie różni się od Ojca i Syna. W judaizmie i islamie koncepcja Ducha Świętego jest nieco inna. W tych religiach Duch Święty jest często utożsamiany z Duchem Bożym, który jest uważany za przejaw działania Boga w świecie. W hinduizmie i buddyzmie koncepcja ducha jest jeszcze bardziej złożona. W tych religiach duch jest często rozumiany jako uniwersalna siła życiowa, która przenika i ożywia cały wszechświat. Podsumowując, pytanie o to, czy duch jest Bogiem, czy jest od niego oddzielny, jest pytaniem otwartym, które zależy od naszego światopoglądu i przekonań. Nie ma na nie jednej, prostej odpowiedzi. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, polecam Ci lekturę różnych tekstów filozoficznych i duchowych, które podejmują te kwestie z różnych perspektyw. Możesz również poszukać informacji na temat różnych tradycji religijnych i ich podejścia do koncepcji ducha. Czy dusza jest w ciele, czy poza nim? To kolejne pytanie, które zależy od perspektywy filozoficznej i religijnej. W wielu tradycjach religijnych, takich jak chrześcijaństwo, dusza jest uważana za niematerialną część człowieka, która ożywia ciało i która trwa po śmierci. W tym ujęciu dusza jest związana z ciałem za życia, ale po śmierci opuszcza je i udaje się do innego wymiaru. Jednakże istnieją również filozofie, które postrzegają duszę jako coś, co jest nierozerwalnie związane z ciałem i co przestaje istnieć wraz ze śmiercią. W tym ujęciu dusza nie jest czymś, co może istnieć poza ciałem. Podsumowując, pytanie o to, czy dusza jest w ciele, czy poza nim, jest pytaniem otwartym, które zależy od naszego światopoglądu i przekonań. Nie ma na nie jednej, prostej odpowiedzi. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, polecam Ci lekturę różnych tekstów filozoficznych i duchowych, które podejmują te kwestie z różnych perspektyw. Możesz również poszukać informacji na temat różnych tradycji religijnych i ich podejścia do koncepcji duszy. Dusza poza ciałem to koncepcja obecna w wielu filozofiach i religiach. Oto kilka przykładów. Platon, jeden z najważniejszych filozofów starożytnej Grecji, uważał, że dusza jest nieśmiertelna i istnieje przed narodzinami oraz po śmierci ciała. Dusza, według Platona, jest uwięziona w ciele, a jej celem jest powrót do świata idei, gdzie przebywa w czystej formie. Śmierć jest dla duszy uwolnieniem z więzienia ciała i możliwością powrotu do swojego prawdziwego domu. Kartezjusz, francuski filozof i matematyk, uważał, że człowiek składa się z dwóch odrębnych substancji, duszy myślącej i ciała materialnego. Dusza, według Kartezjusza, jest niematerialna i nieśmiertelna, a ciało jest materialne i śmiertelne.
Te dwie substancje są ze sobą połączone w mózgu, ale dusza może istnieć niezależnie od ciała. Dualizm to ogólna nazwa dla filozofii, które uznają istnienie dwóch odrębnych substancji, duszy i ciała. Dualizm może przyjmować różne formy, ale wspólnym elementem jest przekonanie, że dusza jest niezależna od ciała i może istnieć poza nim. Religie. Wiele religii, takich jak chrześcijaństwo, islam i hinduizm, naucza o istnieniu duszy, która jest nieśmiertelna i żyje po śmierci ciała. W zależności od religii, dusza może trafić do nieba, piekła, czyśćca, reinkarnować się lub połączyć z Bogiem. Podsumowanie. Koncepcja duszy poza ciałem jest obecna w wielu różnych filozofiach i religiach. Wspólnym elementem jest przekonanie, że dusza jest niezależna od ciała i może istnieć po jego śmierci. Trójca Święta czym jest? Najprościej i w zrozumiały sposób Trójcę Świętą można opisać jako jednego Boga istniejącego w trzech osobach: Ojca, Syna, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Kluczowe punkty. Jeden Bóg. Chrześcijanie wierzą w jednego Boga. Trzy osoby. Ten Bóg istnieje jako trzy różne osoby: Ojciec, Syn i Duch Święty. Równość. Wszystkie trzy osoby są równe i mają tę samą boską naturę. Nie ma hierarchii, że jedna osoba jest ważniejsza od drugiej. Jedność. Trzy osoby są zjednoczone w jednym Bogu. Nie są to trzej różni bogowie, ale jeden Bóg w trzech osobach. Analogia. Często używa się różnych analogii, aby spróbować wytłumaczyć Trójcę Świętą, choć żadna nie jest idealna, ponieważ Trójca jest tajemnicą wiary. Jedną z takich analogii jest Słońce. Słońce to Bóg. Światło słoneczne to Syn Jezus Chrystus. Ciepło słoneczne to Duch Święty. Słońce, światło i ciepło to trzy różne rzeczy, ale wszystkie pochodzą od Słońca i są z nim nierozerwalnie związane. Podobnie jest z Trójcą Świętą. Podsumowanie. Trójca Święta to chrześcijańska doktryna, która mówi, że Bóg jest jeden, ale istnieje w trzech osobach: Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wszystkie trzy osoby są równe i mają tę samą boską naturę. Czy Bóg jest w tym świecie, czy poza nim? To bardzo ważne pytanie, które ludzie zadają od wieków. Odpowiedź na nie zależy od tego, jak rozumiemy Boga i Jego relacje ze światem. Bóg jako Stwórca i Utrzymywacz. Z chrześcijańskiej perspektywy Bóg jest Stwórcą wszechświata. To On stworzył wszystko, co istnieje, w tym nasz świat. Jednak Bóg nie tylko stworzył świat, ale także go podtrzymuje w istnieniu. Jego obecność jest niezbędna dla istnienia i funkcjonowania wszechświata. Można powiedzieć, że Bóg jest zarówno w świecie, jak i poza nim. Jest w świecie, ponieważ Jego moc i obecność przenikają wszystko, ale jednocześnie jest poza światem, ponieważ jest od niego nieskończenie większy i nie jest ograniczony jego prawami.
Transcendencja i immanencja Boga. Te dwa pojęcia pomagają zrozumieć relację Boga ze światem. Transcendencja oznacza, że Bóg jest ponad światem, że jest nieskończony i niepojęty. Immanencja oznacza, że Bóg jest obecny w świecie, że działa w nim i troszczy się o niego. Te dwa aspekty nie wykluczają się, ale uzupełniają. Bóg jest jednocześnie transcendentny i immanentny. Bóg w Biblii. W Biblii znajdujemy wiele przykładów Bożej obecności w świecie. Bóg rozmawia z ludźmi, dokonuje cudów, interweniuje w historię. Jednocześnie Biblia podkreśla, że Bóg jest święty i oddzielony od grzechu i zła, które istnieją w świecie. Podsumowanie. Bóg jest obecny w świecie, ponieważ jest jego stwórcą i utrzymywaczem. Jego moc i miłość przenikają wszystko. Jednocześnie Bóg jest ponad światem, ponieważ jest nieskończony i nie jest ograniczony jego prawami. To, że Bóg jest jednocześnie transcendentny i immanentny, jest tajemnicą naszej wiary.